Witam serdecznie. Prawda? Nic tu specjalnie nie widzę na ekranie, ale wam pokażę, jaki w naszej gminnej wiosce jest kompleks zabawowy. No nie wiem, czy we wszystkich miastach takie cuda są. O, patrzcie, jaka piękna zjeżdżalnia, jak wysoko można wyjechać. Jakie kurna zwroty. O, tu na tym widać takie zwroty w lewo, w prawo, w górę, w dół, a tutaj tylko taki delikatny. A najciekawszy to jest ten maszt. Patrzcie. Maszt z lin, gdzie dzieci mogą sobie wskakiwać tam wysoko, prawie że na bocianie gniazdo. No, może jacyś matrosi stąd wyjdą. Filmuję pusty, ponieważ jest jakaś tam ustawa o ochronie dzieci. To jakby mi się tu jakieś dziecko wpakowało w ekran, mogliby mnie posądzić o jakieś pedofilstwo. A ja tylko chciałem pokazać, bo mnie bardzo zaintrygował ten maszt. O, a tutaj dla zmęczonych rodziców. A, zapomniałem, najważniejsze, o, patrzcie, jaka wykładzina tu jest. O, jaka wykładzina, mięciutkie tutaj. A tu jakieś cholerstwo twardsze. Nie, też miękkie, też miękkie. No nie wiem, jak to amortyzuje, ale jak widzicie, pięknie jest zrobione nawet. O, tu gdzie zielone, to zielone, tu gdzie czerwone, to czerwone. Może przez to, jak się które zabije, to żeby krwi nie było widać. No tak przynajmniej interpretują czerwone kurtki dragonów dawniejszych, że postrzelony jak krwawi, to na tym nie widać. No i znowu mamy tą samą, tylko z innego ujęcia. A tu jeszcze bardziej widać tu takie wygięcie tej rury, to chyba dla samych najodważniejszych. O, proszę, żeby ktoś widział lepiej, to proszę bardzo.
Jest, no a tu rodzice sobie mogą, o proszę, przynieść swoje figurki i zagrać w szachy, ewentualnie w jakiegoś Chińczyka chyba to. O, wiecie, no, tu, no nie sądzę, żeby... No i tych stolików, proszę patrzcie, jest, o, kilka, tu jest, o, tam jest, tu jest. O, i tam są, widzicie, o, są dwa takie stoliki, podejdziemy tam później. A tu proszę, o, piłkarzyki, tylko piłkę wrzucić i już piłkarzyki gra. No ale ktoś tutaj dowcipny, o, nawrzucał kamieni. Nie wiem dlaczego. O. No, nawet się kręcą. Białe, białe. O, a czarne są po drugiej stronie. No. O, wiecie, jakie to piękności tu potworzono. Tu z kolei mamy żwirek. O, drugie piłkarzyki. No kurcza felek, ale ewenement. Chyba na skalę światową. No bo nie wiem, żeby taka wieś miała takie urządzenia. O, a tu pewno dla maluszków. O, i patrzcie, jeszcze tyrolkę mamy. O, widzicie? Tyrolka jest. O, no. Jednym słowem, dzieci jak wyrosną do takich tyrolkowiczów, och, to będą odważne i nic im nie będzie przeszkadzać. O, chyba by się... O, idzie, jest tyrolka, o, kręci się to, o, jedzie, o, ja to... O, patrzcie, jak to daleko poleciało, jedną rączką, delikatnie. No i z powrotem jedzie, o, pięknie. A, no. To chyba dla tych najodważniejszych. A tu z kolei i też, o, mięciutkie, mięciutkie, o, podłoże, żeby się czasem któryś nie rozbił. A tu jest dla chyba najmłodszych. No, taka mała, no, zjeżdżalnianka, ale też patrzcie, o, tu z kolei jest zielone, a tam żółte. O, i zjeżdżalenka, czyli klasyka dla małych dzieci. No jaka uśmiechnięta krówka, nie wiem, czy ja ją złapię, czy nie, no ale jest. Tu znowu też pewno. Co to tu jest? A tu jest jakieś coś.
O, chyba jakiś motorek. O, patrzcie, widzicie. No podziwiajcie, podziwiajcie. Bo nie we wszystkich miastach takie, tak. Jak ja oglądam telewizję, to żadne miasto się nie pochwaliło, że ma taki piękny plac zabaw. O, dla najmłodszych dzieci takie, o, malutkie. No i tutaj też coś w rodzaju takiego masztu, o, zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia taka, o, widzicie. O, piękna, tu cyk. O, żeby się maluch nie przestraszył, to jest krótkie zamknięcie. O, tutaj można sobie oglądać rodziców, jak będzie przechodził. No i oczywiście, jak zwykle, piękny napis. <laughs> Jak to dzieci, nie wiem po co to tu ten napis tu zostawili. No, o. No i tutaj klasyczna huśtawka w nowoczesnym wydaniu. Zamiast prostej dechy to jaki półokrąg. O, jakie to piękne. O kurwa, ale jakie to ciężkie. Według mnie to huśtawka powinna być zrównoważona. No i tutaj klasyka. I tu znowu w tym samym stylu utrzymana huśtaweczka, tylko to już chyba podwójna. O, widzicie? I chyba dla starszych, no bo dwie pary zaprzyjaźnione mogą się tutaj pięknie, pięknie huśtać. O, o, no, to jest troszeczkę lepiej zrównoważone niż tamte, wiecie? No, bo zostało, tak. No to napodziwialiśmy piękny, piękny widok, czyli nasza wioska ma osiedle, a na osiedlu takie wspaniałe. No, na tym kończę, żegnam. Nie wiem, co z tego wyszło, bo słońce mi świeci, a ja nic nie widzę na ekranie, ale tak pi razy oko to zrobię. No, trzymajcie się, do widzenia.